Dzień dobry Państwu. Przyszliśmy tutaj dzisiaj, żeby zaprotestować, powiedzieć stop imigracji. Wyrażamy swój sprzeciw przeciwko nieudolności naszych władz. Dajemy im do zrozumienia, że jeżeli oni nie są w stanie nic zrobić, to my jako społeczeństwo oddolnie staniemy w obronie naszych granic, naszych matek, żon, naszych dzieci, naszej ojczyzny. Żądamy od władz natychmiastowego zaprzestania pozwalania na nielegalną imigrację masową, na napływ osób z Afryki, z krajów muzułmańskich i obcych nam kulturowo miejsc. Proszę Państwa, z danych wynika, że już nie setki, a dziesiątki tysięcy imigrantów przybywa do Polski, z czego 70, 80, a może więcej procent nie ma żadnych dokumentów. My chcielibyśmy wiedzieć, kto tak naprawdę przyjeżdża do Polski. Ilu jest Pakistańczyków, Afganistańczyków, Syryjczyków czy innych narodowości. Tego nie wiemy. Nie wiemy, czy będziemy mogli te osoby odesłać do kraju, jeżeli nawet będą miały zalegalizowany pobyt, ale ten pobyt sobie nielegalnie przedłużą albo po prostu popełnią jakieś przestępstwa, które będą kwalifikowały ich do odesłania do kraju. Nie wiemy, do którego kraju będziemy ich mogli odesłać. Proszę Państwa, tego typu imigranci stanowią konkretne zagrożenie i jeżeli my o tym mówiliśmy już od lat, to wszyscy nam zarzucali, że straszymy. Straszymy, że będą morderstwa, straszymy, że będą gwałty. I co się teraz dzieje? Tylko w ciągu 3 tygodni, tylko w jednym województwie kujawsko-pomorskim mieliśmy 2 morderstwa. Nie tylko kobiet, mężczyzna też zginął. Ale jaskrawym przykładem, który woła o pomstę do nieba i tak naprawdę brak jest słów na wyrażenie tego, co się stało, jest przykład młodej 24-letniej doktorantki Klaudii z Torunia, która została bestialsko zamordowana, bo to nie był zwykły napad. To był mord ze szczególnym okrucieństwem. Została zamordowana przez 19-letniego zaledwie Wenezuelczyka. On zadał jej kilkadziesiąt ciosów nożem w twarz, szyję, klatkę piersiową. Dlaczego? Żeby zaspokoić swój popęd seksualny. Drodzy Państwo, nasze stanowisko jest jasne. Zdecydowane nie dla takich imigrantów. Musimy mieć pełną kontrolę nad tym, kto do nas przyjeżdża i czy my go chcemy w naszej ojczyźnie, czy nie. Klaudia po tym napadzie umierała przez 2 tygodnie. To jest niewyobrażalna tragedia i pytanie, czy można było jej zapobiec? Na pewno można zapobiec kolejnym takim przypadkom, nie wpuszczając kolejnych imigrantów do Polski.
Proszę Państwa, jeżeli rząd sam nic nie zrobi, chociaż próbuje coś pokazać, chcieliśmy, żeby zamknął granicę. No, wprowadzono kontrolę na granicy. Dobrze, że wprowadzono, tylko pytanie, dlaczego tak późno i dlaczego dopiero po protestach społeczeństwa, po protestach mediów i opozycji. Dobrze, że w ogóle rząd na to się zdecydował, ale jeżeli to jest jedyna skuteczna forma nacisku, żeby cokolwiek w tej sytuacji rząd zrobił, to my będziemy protestować właśnie w takiej formie jak dzisiaj. Będziemy organizować pikiety, będziemy przypominać władzy, że ma słuchać swoich obywateli, ponieważ jest rządem polskim, a nie sługą innych mocarstw zachodnioeuropejskich czy innych państw i innych grup wpływowych. Proszę Państwa, myślę, że na chwilę obecną nie mamy dobrych wiadomości, ale nasze działanie, jeżeli będziemy się jednoczyć, przyniesie zamierzony efekt. I tym bardziej zachęcam do włączania się w nasze działanie, działanie Konfederacji, bo na chwilę obecną jesteśmy chyba tylko my jedyną siłą, która realnie patrzy na zagrożenie płynące z nielegalnej migracji. I na koniec chciałbym jeszcze poruszyć jeden temat, ponieważ nie tylko rząd, który sprawuje władzę w państwie, ale również nasze lokalne władze dosyć lekceważąco podeszły na początku tego roku do petycji, które dwukrotnie składaliśmy, aby były przeczytane na obradach Rady Miasta. Niestety nasze działanie nie spotkało się z przychylnością, wręcz zostało odrzucone już na samym początku przez pana prezydenta. Panie prezydencie, z tego miejsca prosiłbym, aby pan wytłumaczył swoje działanie, bo jak się okazuje, nasze działania były skuteczne. Nie będzie w Ostrołęce Centrum Integracji Cudzoziemców. Nie będzie takiego centrum w żadnym mieście byłym wojewódzkim, w którym było to planowane. Więc na przyszłość chcemy, żeby pan słuchał głosu obywateli, bo to my pana wybieraliśmy na ten urząd. Dziękuję państwu bardzo.
Witam wszystkich zgromadzonych. Zebraliśmy się dzisiaj tutaj po to, aby wyrazić nasz głos sprzeciwu przeciw niekontrolowanej, masowej migracji, która dotyka każdego z nas. Zagraża ona naszemu bezpieczeństwu, naszej kulturze oraz społeczeństwu. Obecność tutaj to znak, że nie pozostajemy bierni na to, co się dzieje. Już przykłady takiej bierności możemy zauważyć we Francji czy Niemczech. Ale musimy pokazać, że tutaj jest Polska i że tutaj my będziemy dyktować warunki. My jesteśmy gospodarzem. Wszystkie flagi biało-czerwone w górę. Pomachajmy, pokażmy, że tutaj jest Polska.
Wiecie, dlaczego Centrum Integracji Cudzoziemców nie powstanie w Ostrołęce? Wiecie, dlaczego Centrum Integracji Cudzoziemców nie powstanie w Ostrołęce? To dzięki wam, dzięki wszystkim tym, którzy pokazali i przedstawili swoje jasne stanowisko. To dzięki wszystkim tym, którzy podpisali petycję, udostępniali post, czy napisali jakiś dobry komentarz. To jest wasza zasługa. Zebraliśmy się w wielu miastach w Polsce i w Mazowszu i dzięki tym działaniom i ludziom centra integracji cudzoziemców nie powstaną w byłych miastach wojewódzkich. Jest coraz większa liczba przestępstw popełnianych przez migrantów. Nie możemy pozwolić, by to się rozwijało. Ostatnie wydarzenia z Siedlec, Białegostoku, Warszawy czy z granicy pokazują, że musimy zablokować to szaleństwo. Ja chcę, by u nas było bezpiecznie. Czy wy też? Czy wy chcecie masową imigrację w Polsce? Krzyknijcie w takim razie ze mną! Stop masowej imigracji!
Zapraszam teraz na scenę pana Marka Mielnickiego.
Dzień dobry. Jestem mieszkańcem Ostrołęki i nie tylko mieszkańcem, bo ja się tu urodziłem. Tu jest moja rodzina. Dobra. No to jeszcze raz dzień dobry. Jestem mieszkańcem Ostrołęki. Mieszkańcem, ale takim, który się tu urodził i obserwuje to miasto od dziesiątków lat. Byłem też przewodniczącym pierwszej Rady Miejskiej, no i muszę swoje refleksje przekazać smutną. Po pierwsze, chciałbym, aby moja rodzina, moja żona, ale i my wszyscy czuliśmy się bezpiecznie w tym mieście. Bezpiecznie, to znaczy wolni od obcych nacji, które grożą nam, naszym dzieciom, nie wiadomo kiedy, nie wiadomo jak. I tutaj konstatuję, że te władze wybrane jakoś dziwnie się zachowują, bo co prawda uchwała została podjęta przeciwko pobytowi imigrantów, ale jakoś tak się stało, że na 21 Naszych radnych tylko 11 się stawiło, żeby zagłosować za. Inni się uchylili. Również prezydent, jego kroki, najpierw takie, że to zamieszanie robimy z tym naszą petycją, potem uznał swoje zwycięstwo, a chciałem przypomnieć, że zadanie własnej gminy to jest zaspokojanie własnych potrzeb, w tym porządku publicznego i bezpieczeństwa. Panie prezydencie, pan odpowiada za bezpieczeństwo nasze i w związku z tym oczekujemy takich działań, które zapewnią nam bezpieczeństwo. Również zajrzałem do ustawy o policji. Policja ma zapewniać bezpieczeństwo, co więcej, ma współpracować ze społeczeństwem. Czy to jest współpraca? Zamiast pilnować tam, gdzie się gromadzą nielegalni, oczywiście podjeżdża tu, gdzie my jesteśmy. Czy współpracować z nami, czy jakoś kontakt nawiązać, czy może jakoś pierwsze relacje będą? Jakoś nie zauważyłem. Panie komendancie, pan ma swoje obowiązki. My tu jesteśmy mieszkańcami. Pan może być i przeniesiony do innego miejsca. My tu mieszkamy. Proszę nas nie omijać. Dziękuję.
Proszę Państwa, wystarczy spojrzeć na zachodnie państwa, żeby zrozumieć, dokąd prowadzi polityka otwartych drzwi. Francja, płonące miasta, dzielnice, w których nawet policja nie ma odwagi się pojawić. Szwecja, dawniej najbezpieczniejszy kraj Europy. Dzisiaj lider w liczbie strzelanin, zamachów bombowych na tle gangów imigranckich. Belgia, Holandia, Niemcy, Londyn. Gwałty, ataki na dróżowników, brutalne napaści, które stały się codziennością. Wszystko to w imię chorej ideologii multikulti. A teraz te same elity chcą porzucić ten problem do Polski. No ale, a nasze władze, nieważne czy PiS, czy Platforma Obywatelska, milczą. Boją się Berlina, boją się Brukseli. Unia Europejska szykuje pakt migracyjny, który w lipcu 2026 roku ma wejść w życie. Według tego mechanizmu Polska będzie zmuszana do przyjęcia wskazanej liczby nielegalnych imigrantów albo zapłacenia 20 tysięcy euro kary za każdą osobę, którą odmówimy. To nie jest współpraca, to nie jest solidarność, to jest szantaż w białych rękawiczkach. I dlatego mówimy jasno, nie ma naszej zgody na relokację, przymusy i podatki karne za obronę własnego terytorium. Zapraszam na scenę panią Monikę.
Dzień dobry, rodacy, drodzy Państwo, drogie siostry, matki, babcie i koleżanki. Dzisiaj stoję tutaj przede wszystkim jako kobieta, Polka, matka.
Stoimy tutaj razem, bo mamy dość milczenia. Mamy dość strachu o bezpieczeństwo nasze i naszych bliskich. Widzimy, co się dzieje w Europie Zachodniej. Widzimy, jak polityka otwartych granic zniszczyła poczucie bezpieczeństwa kobiet, rodzin, całych społeczeństw. Czy chcemy, by ten scenariusz powtórzył się w Polsce? Czy pozwolimy, żeby niekontrolowana imigracja narzucana przez Unię Europejską odebrała nam spokój i przyszłość? My, kobiety, zawsze byłyśmy fundamentem polskiej rodziny i polskiego społeczeństwa. To my wychowujemy dzieci, dbamy o domy, pracujemy na rzecz wspólnoty. Nie pozwolimy, aby lekkomyślność polityków narażała nas i naszych bliskich na niebezpieczeństwo. To nie jest tylko walka o politykę, to walka o nasze codzienne życie, o możliwość bezpiecznego spaceru po zmroku, o przyszłość naszych dzieci, o Polskę, którą chcemy zostawić następnym pokoleniom. W ostatnich miesiącach widzimy, jak nielegalna imigracja do Polski narasta. Słyszymy historie z granicy, widzimy, jak rząd umywa ręce. W Brukseli zapadają decyzje ponad naszymi głowami, a my mamy tylko się podporządkować. My się na to nie zgadzamy. To nasz kraj, to nasze prawo i nasza przyszłość. Nie jesteśmy przeciwko ludziom, ale jesteśmy za bezpieczeństwem naszych rodzin. Nie pozwolimy, by Polska stała się ofiarą tych samych błędów, które doprowadziły do chaosu w innych krajach. Polska nie jest eksperymentem Polska nie jest eksperyment Brukseli. Polska to dom, w którym chcemy czuć się bezpiecznie. Kobiety w Polsce mają głos. Kobiety w Polsce mają moc. To my jesteśmy pierwszą linią obrony naszych domów i wartości. Dzisiaj mówimy jasno: stop masowej imigracji. Chcemy szczelnych granic i realnej kontroli nad tym, kto wjeżdża do naszego kraju. Chcemy, żeby polskie dzieci mogły spokojnie dorastać w swojej ojczyźnie bez lęku i zagrożeń. Chcemy, żeby nasze głosy były słyszane nie tylko przed wyborami, ale zawsze, gdy ważą się losy Polski. Dlatego dziś, tu i teraz, wzywam was wszystkie, kobiety, mężczyzn, całe rodziny, do solidarności i wspólnego działania. Nie możemy czekać, aż będzie za późno. Musimy działać razem głośno i odważnie mówić. Polska jest naszym domem i nie pozwolimy, by odebrano nam poczucie bezpieczeństwa.
Nie dla pakietu migracyjnego. Nie dla przymusowej relokacji. Nie dla eksperymentów kosztem naszych dzieci i naszego kraju. Tak dla bezpiecznej Polski. Tak dla silnych rodzin. Tak dla przyszłości, na którą zasługują nasze córki i synowie. Razem jesteśmy silne. Razem jesteśmy nie do zatrzymania. Czołem Wielkiej Polsce!